Dzięki, Abel, za nominację. Przyłączam się do zabawy. Lecimy z tym. W moim małym domku siedzę tyle czasu. Jest tutaj tak smutno, aż brakuje mi hałasu. Gdzie są te imprezki, co w weekend trwały do rana? Czemu żadna tu nie leży na chodniku schlana? Zeszyt mam otwarty, słowo mi po słowie wpada. Słońce czy deszcz teraz mi to wcale nie przeszkadza. Nie wiem, co tu robię, głowa w sufit skierowana. Choć nie widzę gwiazd, taka myśl ciągle mnie napada. Cała ta pandemia to jest ogromna przesada. Każdy chodzi w masce, czy to Gucci, czy to Prada. Mimo to depresja wszystkich dzisiaj nas dopada. Korzystajcie z życia, taka moja skromna rada. Zawsze znajduj czas dla swego ziomka czy też brata, więc słuchajcie lepiej, bo to nie jest jeszcze koniec świata. Życie leci dalej, za pieniądzem trzeba latać. Link już jest w opisie, więc ten hajsik można wpłacać. Dzięki, to była moja gorąca szesnastka, a oto moje gorące nominacje. Po pierwsze Kesi, bez którego by to nie powstało. Po drugie S Z M from S Z N. Po trzecie młody talent YoungKujape. I jak już idziemy światowo, to chciałbym nominować mojego przyjaciela Greka. Szonu, wiesz co robić. Trzymajcie się tam.